Dzisiaj bez hej, hej, mówię dzień dobry i nie jedziemy na pstrągi, bo zazwyczaj w tym towarzystwie, czyli z Dawidem, jeździmy na pstrągi. Dzisiaj jesteśmy w Sopocie i zaraz będziemy na plaży, na belonach, także zapraszam do oglądania. Ktoś tu na belony jedzie, zobaczcie.
Ile miejsca w bagażniku.
Ja mogłem z nimi jechać, bym się nie musiał składać na paliwo pewnie, bo by nawet nie zauważyli, że jadę.
O.
Pokazuję 7 minutek, a wstaliśmy kurde o drugiej. Widzimy się na miejscu. Ciekawe, jak to jest złowić belonę. O, jest.
Ryba.
No.
O kurde.
A wiesz, jak fajnie uderzyła? Jak boleń. <laughs> Pierwsza.
Ale fajna.
Co jest grane, ty?
Człowieku, jaki wąż.
No, nie wiem, co zrobić. Pierwsza w życiu, ty.
Moim zrobić zdjęcie?
No, możesz.
I tak złapać rybę.
Ale jakie ma zęby, ty. Ja pierdzielę.
Ale fajna jest. Ja pierdzielę, jaka ładna ta rybka.
No. Ugryzła mnie.
Ale jak popłynęła szybko, widziałeś?
No. To jeszcze ty złap i jedziemy <laughs> do domu.
O.
Już do filetowania się nastawiło.
Klasyczny kapotnik. Jeszcze się owinęła. <laughs> O Boże.
O nie.
Ale patologia.
Ale się tutaj ten pokazuje.
Rzucaj tu blisko. <laughs> Klasycznie za ogonek. Belona. O.
Padło. A nie.
Czuć na tym kiju, no nie? Nie jest tak źle.
Teraz spadła.
No widziałem, ale jaką technika, jak ją zajęła.
Jak delfin, co?
Ta wyjmła. Ale mocno ten sens oddalił.
A czujesz go? Ja rzucałem i myślałem, że już się rozwiązał.
No,
O?
na buzie jaka wątpię.
O! Ale idzie, ty. A ma się cyknąć. Dobra, muszę ją dotknąć, się zaliczy.
No już się liczy.
Dotknąłem. <laughs>
Po raz pierwszy odjebałem bardziej niż Fifen. Bywa.
Utopił się. To jest fiflak, to jest prawdziwy fiflak.
Ja pierdzie.
Utopił cały plecak, do woderów się nalało i musimy wracać.
Także zachęć może do oglądania dnia drugiego, żeby to jakoś skończyć z twarzą.
Dnia drugiego to my wrócimy do Radomia.
<laughs> Nie no, jutro też jest dzień, musimy się wyspać.
Jak bystrą wodery. Tobie i mi.
No.
Bo Fifen stwierdził, że mnie uratuje.
<laughs> Uratowałem.
I sam się wrąbał do wody.
Winien jesteś mi przysługę. Znaczy nie wiem, uratowałem ci życie, to nie wiem, ile ty mi jesteś winien. Do końca życia już jesteś mi dłużny.
A w jaki sposób mi uratowałeś życie?
No to leciałem po ciebie i cię uratowałem, z wody wyciągnąłem, bo cię wir wciągał.
Sam się utopiłeś prawie.
Ale cię uratowałem.
Dobra, niech ci będzie.
Złodziej, złodziej!
Za dużo rzeczy nam się dziś udało.
Wiesz, co ci się udało? Wtolić się do wody. Jakby ktoś pytał, w tym ryżu jest zakopany telefon Dawida Beczka.
Na belony trzeba delikatnie przedłużyć przypon. Oczywiście są na przykład Mikado Belona blaszki. Czekaj, jeszcze raz mi zadaj pytanie, bo miałem pełno tego.
Druga tura, można powiedzieć, zakończyła się tym, że byliśmy na molo i w sumie było tyle ludzi, że baliśmy się, że kogoś zaczepimy.
Druga tura zakończyła się pizzą.
A jutro właśnie pizzą, a jutro lecimy, kurde, na belony po raz drugi. Mam nadzieję, że złapiemy więcej.
I że się nie wykąpiemy.
Ta.
Ale pytałeś, co ja robię. Teraz przedłużam odległość kotwiczki od blaszki. Belonka ma bardzo długi pysk, tak jak zauważyliście. Dlatego warto jest oddalić kotwiczkę od blaszki, żeby po prostu w momencie ataku ona się lepiej wpięła. Są bardzo fajne blaszki od Mikado, Mikado Belona i one są tutaj, mają odległość zachowaną między kotwiczką a blaszką na fluorokarbonie grubym. I to bardzo fajnie działa. My niestety dzisiaj tych blaszek nie mamy. Mamy tutaj jakieś takie najprostsze wahadełka 22-gramowe i radzę sobie z tym tak, że zakładam krętlik, dwa kółka łącznikowe i w ten sposób oddalam. Te dwie zrobiłem w ten sam sposób, a następną trzecią zrobię na samych kółkach łącznikowych, czyli połączę cztery kółeczka i po prostu je podczepię do kotwiczki. Bardzo prosta sprawa, a myślę, że po dzisiejszym dniu było widać, że jakby w moich zestawach przyniosło to więcej efektów, ponieważ Fifen miał mniej jednak tych ryb, no, zaczepionych, podczepionych czy wziętych, no ale było ich po prostu mniej. Ja więcej ryb zaczepiłem na kiju i myślę, że to miało znaczenie największe.
Ciekaw jestem tylko, może to rozgryziemy przez te 3 dni, ale ciekaw jestem właśnie, jak to jest, czy one ganiają te przynęty, się podczepiają, czy jednak mimo wszystko my je podczepiamy, jak nie wiem, jakieś leszcze trące się. Ciężko potwierdzić jeszcze, może dojdziemy do tego po kilku dniach jeszcze łowienia.
Pogadamy z Patrykiem, on wie więcej.
Właśnie. Z Patrykiem Rozgwiazdą, którego już znacie, z Parsenty, najlepszy odczepiacz przynęt.
Tak jest.
Dzisiaj będziemy się bawić na placu zabaw. A tak serio, to plaża, molo, zaczynamy dzień drugi.
Siema, Fifla.
Cześć, Patryczku.
Co tam, jak tam?
A dobrze. Tylko kas jest. Mam szczęśliwą siódemkę na koncie.
Tak?
No.
Może coś jeszcze dołożę?
A jak mówiłeś na przykład w ubiegłych latach, to też tak było, że raczej wszystko prawie podczepiane?
Nie, dużo. Na przykład w zeszłym roku, jak było na tym, to wszystkie zapisy miałem. Z 20 coś sztuk.
Ole ty.
I tak chyba blachę zabiło. No. Tak daje radę dzisiaj. Ale pasuje do niego ten fiflak jak nic.
<laughs> Ale fajnie.
Nie miał na to.
Tak, to mnie rzucasz. A, bo jeden wobler mi został.
Ale gdzie byliście na tych trochę?
Na parsencie. Pięknie najechana.
Dobry. A pani czego tu chciała?
No to mało. Masz?
No?
Patryk robi fotę.
Duble?
Mamy dublet.
Ja.
Teraz wam zrobię, poczekajcie, teraz wam zrobię.
Ty. Teraz.
Elegancko.
Jest i czwarta. Jakoś mi poszła w bok strasznie. Kurde, jakaś chyba większa. Albo...
Troska, no. Ty troskę masz.
Nie jest trotka, no.
Troskę masz.
A nie.
Jak nie, troska.
Ale boleń!
Rzeczywiście.
A, już wiemy dlaczego.
Makrela! Widziałeś to?
Widziałem. Pięknie się owinęła.
Także ostatecznie wynik 20 belon u Fifena i 31 belon u Dawida. Były momenty, kiedy mnie się już nie chciało łowić, leżałem na plaży, a Dawid ostro jeszcze haratał. Także naprawdę za samo zaparcie trzeba mu tutaj łapeczki w górę zostawić pod tym odcinkiem, a osoby nowe. Zapraszam do ławicy, zostawiać przyciski subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby mieć nowe filmy na bieżąco, bo kolejne filmy już niedługo z sandaczami. A teraz trzymajcie się, sayonara!